Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj pobawimy się fioletowymi zgrzewareczkami. Nabyłem od widza sześć uszkodzonych zgrzewarek. Pokażę Wam takie najciekawsze, to jak pięknie MOSFETy wyszczeliły. Tutaj już było coś kombinowane. Także to zostawimy sobie na koniec. W swojej zgrzewarce, którą używam na co dzień, mam MOSFETy z końcówką dwieście dwadzieścia osiem. Tu jeszcze mi kilka ich zostało. Tu jeden z nich jest niesprawny, także zostało mi cztery. Ale tu niestety wszystkie zgrzewarki są na MOSFETach dwieście dziewięć. Więc tak, spróbujemy sobie wylutować te MOSFETy, zobaczymy, czy któreś przetrwały i spróbujemy zrobić jedną sprawną. No i też przekonamy się, że czy tylko wystrzeliły MOSFETy, czy coś jeszcze jest innego z tymi zgrzewarkami. A jak się okaże, że żaden MOSFET nie przetrwał, to tak na próbę wsadzimy na razie cztery te MOSFETy dwieście dwadzieścia osiem, bo zamówiłem następne, no ale jeszcze chwilę do mnie będą płynąć. Upewnijmy się, że mają zwarcie. No to jakby nie ma zwarcia. No to na pewno. Chociaż też nie wykazuje. Tu jest. I tu mamy. Tutaj też jest. Tutaj ten MOSFET jest wyszczelony. Widać coś. To może najpierw zajmijmy się tą. Zanim zaczniemy działać tutaj hotem, to myślę, że wylutujemy sobie tego elektrolita, żeby go nie uszkodzić. Damy sobie troszkę cyny ołowiowej. I weźmiemy sobie taką tam gorącą pensetę. To film o niej już był. Jak ktoś nie widział, zapraszam. No i spróbujemy to wylutować.
Nie, zlazł. Jeśli chodzi o tą gorącą pensetę, to nie jest to najlepsza rewelacja, takiej nie kupujcie. Tu mam taką cynę niskotopliwą, zobaczymy, czy to się do czegoś przyda. A patrzcie, ludziska zlazł. Bez hota. Mamy teraz kaptona i zobaczymy, czy tym hotem pójdzie teraz sprawniej. No i teraz musimy oczyścić te pola. Najpierw wykorzystam sobie takie gorsze tasiemki, a tą lepszą zostawię na koniec. O kurde, ta tasiemka w ogóle wsysa jakby chciała i nie mogła. No ta też niewiele lepsza. A może topnik jakiś badziew? Mam jeszcze taki polski topnik żel. No zobaczmy, czy to się coś polepszy, czy się tu nic nie polepszy. Nie, działa. To zobaczmy tą tasiemkę jeszcze. Tutaj to za bardzo nic nie pomoże. Ale tutaj, kurde, działa. Czyli topnik to jednak też jest bardzo ważny.
Zabielimy sobie cyną ołowiową. Płyteczka oczyszczona. No ten wstępnie żyje. Wsadzimy go do testera i zobaczymy. Yy, zepsuty. Czyli zwarcia nie miał, ale i tak jest uszkodzony. Czyli tak, z tej pierwszej płytki mamy wszystkie MOSFETy padnięte. To co, ja sobie wylutuję następne. No to będę je wylutowywał tak samo, to już nie ma co pokazywać. Wylutuję wszystkie, a później sobie sprawdzimy, czy chociaż któryś przeżył. Albo Wam jeszcze pokażę, bo chyba znalazłem jeszcze szybszy sposób na wylutowywanie. Czyli dajemy tą cynę niskotopliwą. Trochę topnika. Dodaję ten topnik żel. Tu sobie po prostu trzymam. Drugą lutownicą sobie tu upłynniam.
No i zaszedł. Do sprawdzania MOSFETów użyjemy sobie patent, który widziałem na kanale Krzysztofa Nowackiego. I przypomniałem sobie, że ja przecież mam takie przewody, bo gdzieś kiedyś kupiłem, ale jeszcze nie wiedziałem po co. No wygląda, jakby żył. Drugi wygląda, jakby żył. Trzeci wygląda, jakby żył. I to jest ten wyszczelony. To ten już nie może żyć. No kurde. Wygląda, jakby żył. Dziwne. W sumie to nie sprawdzałem tych płytek. No i co, możliwe, żeby jedna płytka działała? Ciekawe. No działa. Tu niby wszystkie działają. No to ściągamy następne. No następna partia, wszystkie popękane. Nie wiem, czy to coś będziecie widzieć. No teraz coś tam widać. Ale mniejsza z tym, nie wiem, może jest z ciekawości sprawdzimy. Chociaż i tak bym ich nie zamontował. Tu pokazało dwa rezystory. Hmm, tu też mamy dwa rezystory. I dwa rezystory. Dobra, zlazły. Ten ostatni to był największy uparciuch. Cyna w ogóle rozlewała się na boki, nie chciała zostać tam, gdzie trzeba, no ale, ale poszło. Kurde, tester się w międzyczasie zesrał. Nie wiem, czy tu gdzieś dotknąłem i zwarcie zrobiłem. Nie widzę żadnych oznak, że gdzieś tutaj się coś dotknęło, coś się zwarło.
Niby nie jest to przedmiotem tego filmu, ale tutaj ten tranzystor ma zwarcie. A przynajmniej tak wygląda. No i po wymontowaniu już nie ma zwarcia. Zwarcie dalej jest. To co, może któryś kondensator. Następny podejrzany jest ten kondensator. I to wylutowujemy. Kurde, on też nie ma zwarcia. To tropimy dalej. Wiecie co, wyciągnę chipa, może się upewnimy, że na chipie nie ma zwarcia. No niby nie chip. To na tych wszystkich kondensatorach prawie jest zwarcie, czyli chyba któryś jest padnięty. To nie wiem, może tego elektrolita wyciągniemy. No i wyciągamy dalej. A tu jeszcze mamy zwarcie, albo ten kondensator, albo ta dioda. Kurde, dalej nie to. Czyli co, ten malutki układzik by się zepsuł? Hehe, mamy go, dziada. To ten mały gówniak, kurde, tak tu narobił. I wszystkie zwarcia ustały. Coś pięknego. Co to za dziad? A kurde, go nawet nie widać go za bardzo. No coś tam widać, jakiś V zero pięć. U my friendów mamy takie coś. To, to kosztuje grosze, dwa pięćdziesiąt za dziesięć sztuk. Tu mamy taki datasheet i się okazuje, że to jest jakiś zestaw diod zabezpieczających. No nic, mniejsza z tym. W tym odcinku to już tyle. Od kolegi sobie pożyczę taki tester i będziemy się dalej bawić, ale to już w następnym odcinku. Jak chcecie, żebym jakieś mody przetestował do tej fioletowej zgrzewarki, to piszcie w komentarzach.